Dzień dobry Państwu, czy też dobry wieczór. Jeszcze nie wiem, o której godzinie będzie emisja tego, co tutaj dzisiaj nagram. Proszę Państwa, bardzo mi miło, bo debiutuję w tej formie przekazu. Będę również i w ten sposób, i wizualnie, i dysponując głosem, chciał do Państwa dotrzeć. Postaram się nagrywać te moje wystąpienia systematycznie. No i cóż, dzisiaj zacznę od takiej sekwencji zdarzeń. Koniaczek, żeby się dobrze mówiło. Państwa zdrowie. I proszę Państwa, mam za sobą anioła stróża, żeby pilnował, żebym głupot nie mówił. Myślę, że tak zabezpieczony mogę zaczynać. Proszę Państwa, chciałbym zacząć od pewnej chyba rewelacji. Otóż jakiś czas temu napisałem na swojej stronie na Facebooku, że w drugiej turze wyborów prezydenckich będę głosował na pana Rafała Trzaskowskiego. I teraz, proszę Państwa, po tym, co się stało, po informacjach, jakie do mnie dotarły, muszę jak niepyszny tę swoją deklarację odwołać. Wiem, że nie spodobała się ona wielu moim czytelnikom, no ale byłem przekonany, że w tym czasie postępuję słusznie, ale teraz okazuje się, że gdybym postanowił głosować na pana Rafała Trzaskowskiego, to tak jakbym mościł drogę komuś, kto chce mnie posadzić do więzienia. I proszę Państwa, zaczynam od dwóch rzeczy, które mogą świadczyć o tym, że pan Rafał Trzaskowski, jeżeli zostanie prezydentem, to zalegalizuje, czy też nie będzie sprzeciwiał się drodze prawnej, która no, jest szykowana, o ile wiem, i będzie takich jak ja, którzy są niezależni, mówią co myślą, mówią w interesie polskiego interesu narodowego, a są traktowani jako ruska onuca, mówiąc ogólnie, albo tacy, którzy się posługują mową nienawiści, cokolwiek ten termin znaczy, będą trafiać, no nie wykluczam tego niestety, będą trafiać do więzienia, będą karani, będzie się im odbierać możliwości zabierania głosu. Proszę Państwa, świadczą o czym takie dwa fakty. Pierwszy to jest to, co już się rozeszło, co było szeroko komentowane przez moich kolegów ze środowiska Myśli Polskiej, to jest ten przeciek, ale podejrzewam, że to przeciek absolutnie kontrolowany przez służby, który pojawił się w Gazecie Wyborczej, ujawniający 25 nazwisk, nazwijmy to, które mają, określono to, że to jest osoby, które powielają propagandę Kremla, no nazwijmy to tak, że są to, czy też posądza się te osoby o jakąś taką agenturalność wpływu na rzecz Rosji. Tak to chyba trzeba nazwać. Proszę Państwa, docierają do mnie takie jakieś śladowe informacje, że są już jakieś uruchomione procedury przez służby specjalne, żeby, no być może Myśl Polską, być może część kolegów z środowiska Myśli Polskiej, być może mnie, chociaż nie słyszałem, żeby tam moje nazwisko się znajdowało, ale tego nie wykluczam. Byłem przecież proszony o rozmowę przez funkcjonariuszy ABW, to było w tamtym roku, gdzieś tak wczesną chyba jesienią, o ile dobrze pamiętam, więc jestem w cudzysłowie, ten zaszczyt mnie dosięgnął zainteresowania służb. Wolałbym, żeby one interesowały się tymi, którzy rzeczywiście szkodzą polskim interesom narodowym. Ale proszę Państwa, to jest jakaś taka chyba przygrywka do tego, pogrożenie palcem, może nawet więcej niż pogrożenie palcem, dla tych środowisk, które no, reprezentują polską rację stanu, a polska racja, polski interes narodowy, polska racja stanu, chociaż ja wolę ten termin polski interes narodowy, mówi, że w obecnej sytuacji, kiedy Ukraina wojnę przegrywa i pewnie ją przegra, kiedy Stany Zjednoczone jakby się separują od tego konfliktu, kiedy Europa Zachodnia starym swoim zwyczajem łudzi Ukrainę jakąś pomocą, podtrzymuje ją w nastrojach wojennych, również Polacy są tutaj w ten sposób traktowani przez Zachód. Myśmy to już wszystko przerabiali. I teraz moim zdaniem głos, który mówi: uważajcie, nie dajmy się wciągać, uważajmy na wojnę na Ukrainie, to nie jest nasza wojna. Nie dajmy się wciągnąć w konflikt, w wojnę z Rosją, bo skończy się to dla nas tragedią. Mówimy o tym, że wszystkie zainteresowane strony w tym konflikcie mają otwarte kanały ewentualnej komunikacji z Rosją, dogadywania się. Mają również od dawna sformułowane interesy tego, co chcą od Rosji, jak chcą z Rosją rozmawiać. My tego nie mamy. I jeżeli są środowiska, które o tym przypominają i mówią, że to jest zasadniczy błąd polskiej polityki, to ich się traktuje jako głos Kremla, agenturę. No to jest rzecz no nie do przyjęcia po prostu, nie do przyjęcia w normalnym państwie. W normalnym państwie. Proszę Państwa, trzeba sobie po raz kolejny przypomnieć, ja to po raz kolejny przypominam, szereg razy już o tym mówiłem. Polska nie jest w stanie wojny z Rosją. Polska ma stosunki dyplomatyczne z Rosją. Więc dyskusja o tym, jak powinna wyglądać polityka rosyjska, że niezgadzanie się na to, że traktuje się Rosję jako taki dopust Boży, zło absolutne i kwintesencję wszelkich wszeteczności. To jest po prostu niemądre. To jest dosłownie głupia polityka, z którą trzeba jak najszybciej skończyć. No i ja jestem w tym środowisku, ja jestem również tą osobą, która takie poglądy głosi. No i nam się szykuje tutaj, powiedzmy sobie, coś w rodzaju szafotu, cel, czego by tam jeszcze nie nazwać. I o ile mi wiadomo, pan Rafał Trzaskowski akceptuje taką politykę, takie rozwiązania, no więc jak ja mogę na niego głosować? Proszę Państwa, druga kwestia to jest to, co się nazywa mową nienawiści. I to jest tak ustawione. Ja jeszcze będę chciał oddzielny program, audycję poświęcić tej mowie nienawiści, bo to jest no, bardzo ciekawa kwestia, bardzo trudna kwestia, bardzo niebezpieczna kwestia, jeżeli się to pojęcie, że tak powiem, rozpanoszy w życiu publicznym, a potem ubierze w paragrafy prawa karnego. A do tego to wszystko zmierza. Do tego to wszystko zmierza, żeby ukręcić z tego terminu mowa nienawiści taki bat na wszystkich, których się będzie chciało tym chłostać. Dla wszystkich, którzy się nie godzą na poprawność polityczną, dla wszystkich, którzy się nie godzą na taki jednoznaczny, lewacki, lewicowy przekaz, traktowanie różnych spraw publicznych, problemów światopoglądowych, obyczajowych. Na tych kręci się z tego pojęcia mowa nienawiści taki bat, którym mają być ci wszyscy niepokorni, smagani do krwi prawdopodobnie, do krwi. I o ile mi wiadomo, również i tę kwestię popiera pan Rafał Trzaskowski, więc znowu, no jak ja mogę głosować na kogoś, kto chce ograniczyć moją swobodę wypowiedzi, kto godzi się na ewentualne represje w stosunku do takich osób jak ja. No to jest po prostu, no byłbym jakimś chyba masochistą, pomyleńcem zupełnym. No a póki co za takiego jeszcze się nie uważam. Proszę Państwa, ja bym powiedział tak. Jeżeli nie głosuję na Trzaskowskiego, nie mam też również zamiaru głosować na kandydata PiSu. Bo pamiętam czasy PiSu, kiedy może trochę w mniejszym zakresie, ale jednak, choć gdyby PiS dalej rządził, nie wiadomo byłoby, czym by się to skończyło. Obawiam się, że skończyłoby się również represjami w stosunku do takiego środowiska jak Myśl Polska i takich osób jak ja. Ale przecież to za czasów PiSu służby specjalne wyłączyły zasięgi Myśli Polskiej, nie można było w internecie korzystać w pełni z przekazu, który środowisko Myśli Polskiej tworzyło i z którym się z opinią publiczną dzieliło. Były również inne sytuacje takie pokazujące, że ci, którzy jakoś chcieli takich no, interesów z Rosją w polskim interesie narodowym, którzy chcieli relacji z Ukrainą, również takich, w których dominuje polski interes narodowy, no tych też traktowano jak agentów Putina i też się z nami tutaj specjalnie nie cackano. Choć oczywiście trzeba powiedzieć, mieliśmy jakąś tam ograniczoną możliwość prezentowania swoich poglądów. Myśl Polska się ukazywała, można było trochę na Facebooku poczytać. Owszem, ale były blokady, była inwigilacja i zresztą ona dalej jest. Mówię świadomie o inwigilacji, bo jeżeli do mnie ABW dzwoni i umawia się na rozmowy dotyczące moich poglądów na temat relacji z Ukrainą, to przecież wiedzą, że chociaż ja nie jestem osobą, która układa linię programową Myśli Polskiej, ale jestem w tym środowisku od dziesiątek lat już i nie mam zamiaru się z tego środowiska wypisywać. Chcę w nim pozostać, bo tutaj w Myśli Polskiej jest pluralizm poglądów. Są ludzie, których można określić jako lewica, są ludzie jako prawica. To, co jest jakimś takim wspólnym mianownikiem w Myśli Polskiej, to bym powiedział, że to jest właśnie rozumienie polskiego interesu narodowego zgodne z tradycją myśli narodowej kształtowanej już od ponad stu parudziesięciu lat. I tego się trzymamy, staramy się tę myśl rozwijać. Jest ona integralną częścią naszego bardzo pozytywnego dorobku, jeżeli chodzi o myśl polityczną.
Narodowa demokracja zapisała swoje złote karty w historii Polski. Czujemy się spadkobiercami, kontynuatorami tej idei i chcemy to kontynuować w normalnym, wolnym kraju. Niestety tym normalnym, wolnym krajem Polska być przestaje. Niestety, proszę Państwa, zarówno PiS, jak i teraz widać to po Platformie, czy też koalicji rządzącej, zmierzają do zawłaszczenia całego państwa. Zawłaszczenia całego państwa. Do likwidacji ośrodków, które mają inny punkt widzenia na najważniejsze sprawy polityczne dziejące się w kraju i te sprawy, które Polski dotyczą za granicą. Proszę Państwa, demokracja ma wtedy sens, kiedy każda władza ma świadomość, że nie ma demokracji, jeżeli władza się samo nie ogranicza. Jeżeli jakaś władza dąży do zawłaszczenia całego obszaru życia państwowego, życia publicznego, a mieliśmy do czynienia z takimi tendencjami ze strony PiSu. I teraz widzimy po tych działaniach tego szukania na siłę jakichś rosyjskich agentów, tego kręcenia bata w postaci tej mowy nienawiści na tych, którzy myślą inaczej, no to nie ma demokracji. To nie ma demokracji. Niestety dorobiliśmy się takiego systemu, w którym każdorazowo ten, kto rządzi, a na przemian od kilkudziesięciu lat czy parudziesięciu lat rządzi Platforma i PiS, no to mamy te wyraźne tendencje do zawłaszczenia wszystkiego i eliminowania drogą różnymi sposobami tych, którzy myślą inaczej. My jako środowisko Myśli Polskiej nie zajmujemy jakiejś istotnej roli w życiu politycznym kraju. Nie mamy swojej emanacji w postaci jakiejś partii politycznej. Jesteśmy środowiskiem, które zajmuje się myślą polityczną, które zajmuje się komentarzami. I to, mimo tego, że jesteśmy jakimś środowiskiem zapewne niszowym, ale i to chce się nam zamknąć usta, chce się nas wyeliminować z debaty publicznej. No to, proszę Państwa, tak się w demokratycznym państwie nie rządzi. Tak nie może być. Będziemy bronić na wszystkie sposoby, jakie będziemy mieć dostępne. Mówię za siebie, ale myślę, że mogę to śmiało powiedzieć również za pozostałe koleżanki i kolegów z naszego środowiska, że Będziemy bronić swojego prawa do prezentowania naszego punktu widzenia, naszego sposobu myślenia i patrzenia, dbania, bronienia polskiego interesu narodowego. Proszę Państwa, tak sobie o tym myślałem i przyszła mi na myśl taka scena z filmu Spartacus z Kirkiem Douglasem. Pamiętacie Państwo może, jak Krassus, tam siedzą ci pojmani do niewoli niewolnicy i Krassus pyta, kto jest Spartakusem? No i z tego tłumu podnosi się główny bohater, ale zaraz po nim wstają inni. Ja jestem Spartakus, ja jestem Spartakus, ja jestem Spartakus. Proszę Państwa, jeżeli chciałbym namówić Państwa w różny sposób, najlepiej to jest kwestia polubnienia, kliknięcia, komentarza w internecie, a może przyjdzie pora na inne formy, żeby bronić tego, żeby właśnie tak reagować. Będziemy Państwa prosić ja będę prosił Państwa i o wsparcie finansowe dla naszych poczynań, bo nie mamy łatwej sytuacji, i o wsparcie takie dające władzy tym, którzy chcą nam odebrać prawo do prezentowania własnych poglądów, żeby im pokazać, że nie ma na to zgody, że polska opinia publiczna, obojętnie czy to są ludzie, którzy podzielają nasz punkt widzenia, czy też nie, ale bronią demokracji, bronią wolności wypowiedzi. Nie dadzą sobie ukręcić na siebie bata w postaci jakiegoś takiego pokracznego tworu w postaci mowy nienawiści. Nie dadzą sobie wmówić, że są rosyjskimi agentami, rosyjskimi onucami, tylko dlatego, że apelują do tego, apelują do opinii publicznej, apelują do sfer politycznych, żeby patrzeć na relacje z Rosją inaczej, że to, co jest, prowadzi nas donikąd. Szanowni Państwo, ja na dzisiaj kończę. Dziękuję. Mam nadzieję, że nie plotłem bzdur, za co mojemu aniołowi stróżowi dziękuję. I na koniec, proszę Państwa, jeszcze mały, malutki łyczek koniaczku, żeby przepłukać gardło. Dziękuję, do zobaczenia, mam nadzieję wkrótce.
Portal Myśl Polska Info wraca po niemal 3 latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myślpolska.info. Głos realizmu.